Dzień dobry wieczór, Tomek, a przed wami takie małe ogłoszonko. Mianowicie jutro w sobotę dwunastego września, mniej więcej gdzieś o godzinie osiemnastej, zamierzam zrobić testowego, no testowego jak testowego, streama. Link będzie w opisie i na ekranie zapewne. Będę sobie grał w Dark Soulsy dwójkę w edycji Scholar of the First Sin. Miałem już tą wersję od dłuższego czasu, ale nigdzie jakoś, znaczy tfu, nie miałem okazji, no, może nie tyle nie miałem okazji, co no, nie grałem w nią za bardzo. No i być może wiecie, ale ta edycja, no to powiedzmy taki, takie Game of the Year, można to tak nazwać. Generalnie, no to jest wciąż oczywiście Dark Souls dwa, ale sporo rzeczy się pozmieniało. Różne są, znaczy różne zmienione lokacje przeciwników, przedmiotów i inne takie rzeczy. Więc to, co widzicie tutaj na ekranie, to jest najdalej, jak doszedłem wcześniej. Poza tym, no w tej edycji oczywiście, bo podstawkę przeszedłem razem ze wszystkimi dodatkami. Więc zamierzam sobie postreamować tego Scholara i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I w sumie jeszcze jedno. Jeżeli macie jakieś preferencje na temat tego, jaką postacią miałbym grać, albo chcielibyście zobaczyć, to piszcie w komentarzach. No ja w sumie nie wiem jeszcze. Jeżeli jakieś ciekawe sugestie się pojawią, to prawdopodobnie skorzystam. Moja pierwsza postać to był czarodziej, chociaż potem i tak w sumie się tam sprowadzał głównie do walki wręcz. Grałem też postacią taką zręcznościowo kleryczką. I, i to chyba tyle. No tam jeszcze trochę czarnej magii poużywałem. No generalnie wszystkiego po trochu używałem, ale jeżeli macie jakieś ciekawe sugestie, to proszę pisać. Więc co? Do zobaczenia!